W trzydziestej drugiej kolejce Ekstraklasy w Bełchatowie z Brunatnymi zagrała drużyna Podbeskidzia Bielsko-Biała. Zwycięstwo zero do dwóch przypadło w udziale gościom. W porównaniu do poprzedniego spotkania w ekipie P G E G K S Bełchatów były trzy zmiany personalne. Do wyjściowego składu powrócił Błażej Telichowski, a na lewą stronę obrony wszedł Mateusz Szymorek. Z kolei na lewym skrzydle grał Maciej Małkowski. Pierwszy gol na bełchatowskiej murawie padł już w trzynastej minucie spotkania. Zdobył go Bartosz Śpiączka. Kolejny był pod koniec drugiej połowy, kiedy to Dariusz Kołodziej z dystansu strzelił i pokonał Dariusza Trelę.
Uważam, że to jest chyba najsłabsze spotkanie, jakie rozegraliśmy w ostatnim okresie. Stąd taki, a nie inny wynik. Niemniej zostało do końca pięć kolejek. Jesteśmy w zasadzie w tej chwili na samym dnie i może czasami trzeba spojrzeć na to w ten sposób, że żeby się odbić do góry, no trzeba mieć coś pod nogami. Mamy dno w tej chwili i e, tym upatrujemy jakby możliwość odbicia się do góry. Gramy szybko kolejny mecz, nie ma czasu na jakieś wielkie analizy, refleksje, przetasowania. Jest zbyt mało czasu na to. E, I czas myśleć o najbliższym spotkaniu absolutnie w ten sposób, w jaki dzisiaj zaprezentowaliśmy się, no nie jesteśmy w stanie walczyć o utrzymanie w Ekstraklasie. Dzisiaj byliśmy zespołem słabszym zdecydowanie od Podbeskidzia, a mało tego, nie byliśmy wystarczająco skuteczni nawet w prostych sytuacjach związanych z prostym podaniem piłki, zbyt dużo błędów tego rodzaju. Wykonaliśmy z prostych strat piłek, z źle przyjętych, niedokładnie zagranych. W związku z tym przy tak dużej ilości tego typu błędów indywidualnych trudno mówić o, o zrealizowaniu taktyki, która opierała się między innymi na tym, na szybkiej wymianie podań, próbie podania między wysokimi obrońcami, zdobywaniu przestrzeni w ten sposób piłkami, grą po ziemi. Nic nam to dzisiaj nie wychodziło.
Fantastycznie ten mecz się dla nas ułożył, tam kilka, dwie, trzy sytuacje, które można było zamienić na bramkę przed strzeloną bramką, strzelona bramka i, i tutaj wkradło się sporo nerwowości. Znaczy u nas troszeczkę spokoju, a weszło do zespołu, a w drużynie gospodarzy troszeczkę nerwowości i można powiedzieć, ta pierwsza połowa była rozgrywana po, po naszej myśli. Tak? W drugiej połowie e, trener Marek Zrób przeprowadził, można powiedzieć, ofensywną zmianę, ta, która też dała sporo jakości, troszeczkę więcej przy piłce przebywała drużyna G K S-u Bełchatów, ale my bardzo umiejętnie, naprawdę trzeba podkreślić, bardzo umiejętnie się się broniliśmy, no i nie mogli znaleźć recepty na, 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 na jakieś znalezienie jakie, jakiejś luki w, w obronie i graliśmy naprawdę bardzo dobrze w grze obrony, nie tylko obrońcy, ale, ale cała drużyna. I później zauważyłem, że, że, że troszeczkę za głęboko się cofnęliśmy, kazałem zawodnikom wyjść, zrobiłem zmianę, można powiedzieć, która też pokazywała, że niezadowolony jestem z wyniku, bo mogłem wprowadzić zawodnika defensywnego, tak, wprowadziłem jeszcze bardziej ofensywnego, można powiedzieć, niż Bartek Śpiączka i, i Darek się też wywiązał fantastycznie dzisiaj ze swojego zadania, wszyscy wiemy, znamy go, wiemy, jakim dysponuje uderzeniem, znalazł lukę i, i można powiedzieć od tego momentu, oczywiście jeszcze sporo nerwów, bo to, bo to futbol, mówię, nie takie rzeczy po prostu widział, z różnych, różne wyniki zawodnicy czy drużyny były w stanie odwrócić i od tego momentu już można powiedzieć, że już byłem przekonany, że, że w tym meczu już komplet punktów stąd wywieziemy.
Porażka zero do dwóch oznacza spadek na ostatnie miejsce w tabeli T-Mobile Ekstraklasy.